Dzień dobry, witam Państwa w najnowszym odcinku Pal Hajs T V. Dzisiaj przybyliśmy do ziołowego zakątka w miejscowości Koryciny na ósme nadbużańskie ziołowe spotkania.
Pal Hajs T V. Bawiąc uczy, ucząc bawi.
Ale zanim zajmiemy się ziołami, hołdując zasadzie bawiąc uczy, ucząc bawi, chciałbym Państwu pokazać coś niezwykłego. A co to będzie? Będzie to najstarsza sosna w Polsce, która znajduje się tuż pod Mińskiem Mazowieckim przy drodze do wsi Gliniak. I proszę Państwa, właśnie do niej dochodzimy. Niezwykły pomnik przyrody. W Pal Hajs T V pokazujemy Wam różne pierdoły, ale czasem uda nam się pokazać coś pięknego, coś niezwykłego i szalenie wzniosłego.
Czy wiecie, że najstarsza sosna w Polsce ma trzysta sześćdziesiąt lat? Teraz już wiecie. Ma dwadzieścia dwa metry, co oznacza, że jest ode mnie wyższa o dwanaście i dwie dziesiąte raza. Jej obwód wynosi trzysta sześćdziesiąt centymetrów, a to dlatego, że jeden rok to jeden centymetr. Niesamowite, prawda?
Wystarczy już tej nauki. Przyszedł czas na zabawę. Czego u Państwa można spróbować?
Wszystko.
A co to jest to zielone, proszę Pani, tutaj?
Napój.
Napój?
Tak.
A z czego?
Kierowca?
Ja nie. Ja nie.
To zapraszamy.
Z czego jest ten napój, niech Pani zdradzi?
Ekologiczny. Na zdrowie.
Prosimy tego drugiego spróbować.
No ziołowe.
To degustacja, czy to pan? Czy to ja?
Ten lepszy.
Bez tłuszczu.
Bardzo dobry i naprawdę nie mdłe.
Miętówka? Tak.
Pierwsze stoisko, trzy trafienia. Idziemy dalej. Polałem się trochę zupą i naprawdę w tym pełnym słońcu w trzydziestu stopniach Celsjusza po tych trzech kielonach bimbru czuję się lekko nieważki. Idziemy teraz na kolejne stoisko, to jest Nadleśnictwo Rudka. I panowie mają tu takie dziwne jakieś pieńki. Zaraz się dowiemy, o co tutaj chodzi.
Chodzi o to, że pan przychodzi i rozpoznaje na przykład gatunki yy, poszczególnych.
Aha, czyli to jest jakiś konkurs.
Tak, normalnie konkurs.
A czy to są może drzewa z Puszczy Białowieskiej?
Nie.
Nie. Kiedyś miałem drzewo na działce, czeremcha się nazywało, było bardzo podobne.
Yy, jest pan blisko czeremchy, ale tu będzie czeremcha na stole, natomiast to jest wierzba iwa.
To nie mam pojęcia, pierwszy raz widzę takie drzewo.
To jest klon.
To jest czeremcha, tak. Wiśnia?
Nie, przyjrzy się pan korze, jeszcze raz.
To jest to samo?
Podobne pan powie, tak, proszę pana, podpucha.
Tego konkursu się nie da wygrać.
<laughs> Da się wygrać.
No, rzeźbiarze lubią, pszczoły lubią, no.
Lipa.
Palma.
Nie, proszę pana. Buk.
O, świerk.
Nie, proszę pana, to jest modrzew.
Daglezja.
Na bardzo mokrych terenach rośnie.
Olcha.
Tak jest. Eleganckie meble się z tego robi.
Nie wiem.
Dom.
Czyli nic nie wygrałem.
A tu jest brzoza!
Nie, jak nie, proszę pana, proszę, proszę bardzo. To dla pani, proszę bardzo.
A.
O, dziękuję bardzo.
Dla pani cukierek.
O, proszę bardzo, dla wszystkich cukiereczki. Mapa nadleśnictwa Rudka gdzieś tutaj, o proszę bardzo.
O, super.
Ech, leśne z płytą jakąś, notesik.
Piotruś, może się zdecydujesz tym razem.
Ale to jest piękne miejsce. Ja jestem pierwszy raz, ale to jest piękne miejsce.
Tak, jesteśmy bardzo pod wrażeniem. Zdrówko.
Dziękuję bardzo.
Pięć trafień, ale z racji tego, że temperatura jest dosyć wysoka, słońce w zenicie, no to jestem solidnie porobiony. Teraz pokażemy Państwu atrakcję dla najmłodszych. Tutaj można zobaczyć, można kupić sobie karabin, balony, stoisko z kapeluszami. Jakby ktoś chciał, to może sobie kupić kapelusz. Nie ma sombrero, jakby było sombrero, to bym sobie kupił. Tutaj, zobaczcie, są dmuchańce. Teraz tu pójdziemy niedaleko zwierzątek skonsumować nasze racuchy, które właśnie stygną. Polecam. Racuchy z rabarbarem. Hej! Ej, świnie!
Zjemy teraz uszki?
No, przy kubkach super.
No właśnie, nie wiem, dlaczego tu przyszedłeś.
A jesteś dobra świnia, wiesz? <laughs> Louis się bulwersuje trochę, że niby śmierdzi. Śmierdzi to za mało powiedziane. Przerwa na racucha. I teraz, proszę Państwa, specjalnie dla Was test racucha.
Jest wyborny. Nie pamiętam wszystkich odcinków, ale wydaje mi się, że to są po raz pierwszy gęsi w Pal Hajs T V. Ale bolało! Nie rób tego więcej. Chce pan coś powiedzieć do Pal Hajs T V? <laughs> Diego, bierz Piotra! <laughs>
Obroń mnie!
Teraz zaprezentujemy Państwu konie.
Marcin, zabierz swoje wygrane gazetki.
Sk- skąd?
Stąd.
Gdzie skąd?
Tu były gazetki, ktoś nam ukradł nasze gazetki, które wygraliśmy.
Tak?
No, tutaj położyłam i przykryłam je tym.
Proszę Państwa, jeżeli ktokolwiek z Was widział gazetki, które wygraliśmy u leśników, to proszę dać znać, bo jesteśmy okradzeni.
Ej, no serio, to były gazetki, które wygraliśmy w konkursie.
No cześć, cześć, cześć. To jest coś z rogami. Najprawdopodobniej są to kozy. Nancer, jak Ci się podobają te zwierzęta?
Super są, no.
To są kozy? Nie wiem.
No koń to nie jest, nie?
No koń to to nie jest. To... O, kogut właśnie drze japę. Mamy pasażera na gapę.
Eee.
No, poszedł se.
Na mnie.
I teraz zabiorę Was, proszę Państwa, na konkurs wąchania ziół. Wpisowe to jest dwa złote. Tylko tym razem, Luiza, jak wygramy jakieś nagrody, to weź ich pilnuj, bo znowu nas okradną. A co na kaca panie polecają?
Praca.
A to nie, wcho- nie wchodzi w grę.
Za dwa złote jest siedem prób i trzeba pięć ziół zgadnąć. Także
To nie ma szans, ale spróbujmy.
dobrze.
Nie mam zielonego pojęcia. <laughs>
Uspokaja.
Melisa. Cynamon.
Tak.
Teraz w nagrodę łyk piwa. Papryka?
Nie.
Cebula?
Cebula.
Strasznie śmierdzi, nie mam pojęcia. Nie wiem.
Kozłek, czyli waleriana.
Nie wiem. Podaję się.
Lubczyk.
No.
Maggi.
To już się podaje, nie wiem co to jest.
Na pewno? Lawenda.
Idziemy teraz zobaczyć, co się dzieje w tym dużym domu. Eee, nie wiem, czy pan nas tutaj wpuści. Dzień dobry. A co tu się odbywa w tym dużym budynku?
Tutaj jest poczęstunek osób zaproszonych.
A, to nas pewnie nie ma na liście. Jeżeli chcesz gdzieś wejść, to przyjdź z kamerą.
Tak jak myślałem, tu jest tylko jedzenie. Nie ma żadnego alkoholu, więc jestem oburzony. <laughs> Ja stąd wychodzę. Skandal. Proszę Państwa, darmowy poczęstunek, bez alkoholu. No jak to brzmi w ogóle? No? Tu na załączonym obrazku możemy się dowiedzieć, co można spożywać.
Zobaczcie, co on mi robi. Cały czas mnie tak szczypie po rękach i później chodzę z takimi siniakami, jak jakaś patologia.
Nie jak jakaś patologia, tylko jak patologia. Dzień dobry, co pani poleca?
Soki świeżo tłoczone z warzyw, ziół i owoców.
Ale który jest najlepszy?
Najzdrowszy.
Na kaca który jest?
To rewelacja na kaca.
Ach, ja jeszcze nie mam, ale zamierzam mieć.
Zapobiegawczy, tak?
<laughs> Tak. Sprawdzę, czy aby nie mdłe. Luiza i ja mamy to samo. Luiza ma na, na co? Na chudnięcie.
Tak.
A ja mam zdrowotnie, a to jest to samo. Czyli też mam na chudnięcie. No zdrowy ma smak.
No.
Tutaj po lewej stronie możemy zobaczyć, jest to słynny właśnie tutaj na całą okolicę ogród botaniczny ziołowy. Idziemy przez las, taką tutaj dosyć szeroko wydeptaną ścieżką. Podobno ów ścieżka prowadzi do tajemniczego kościoła gdzieś za lasem. Wychodzimy teraz z lasu i naszym oczom ukazuje się ogromna, otwarta przestrzeń. Robi to wrażenie. I teraz, proszę Państwa, czas na suchą strefę. Luiza, opowiem Wam dowcip.
Podczas rozmowy kwalifikacyjnej. Proszę opowiedzieć coś więcej o sobie. Wolałabym nie, naprawdę zależy mi na tej pracy.
Doszliśmy do kościoła. Przed kościołem ochronna baszta. Widzę ustęp i skorzystam z niego. Nie będziecie mnie słyszeć? Znaczy inaczej. Teraz nie będzie... <clears throat> Kochani, teraz nie będziecie mnie widzieć, ale będziecie mnie słyszeć. Będę nadawał do Was ze środka ustępu. Jestem w środku, a Piotrek nagrywa to z zewnątrz. Widzicie tylko drzwi. To jest miejsce, do którego król chodził piechotą. Nawet wodę można spuścić. Zobaczyliśmy kościół, zobaczyliśmy ustęp. Tutaj taki mały ziołowy ogródek, po drodze zagajnik. Uważam, że to jest optymalny czas, żeby pójść znów na Centerplatz i zakupić kolejny browar. Przywdziewam moje białe okulary najbaj. Już za chwilę.
Zobaczycie mnie szczęśliwego, kupującego zimne, regionalne piwo, które po prostu... Ach, aż szkoda gadać. O, tu jakiś podryw.
Nie, tak zagajam, próbuję.
A co, a co, a, a co pan mi tu dziewczynę podrywa?
A co? A co?
Nie, bo mogę ja coś o piwie powiedzieć, bo bardzo dobre piwo.
No to niech pan powie.
Ten napój słodki, gorzki i lepki, gdy go wypiję, robię się krzepki.
No.
I sama nazwa jego wskazuje, jego się pije, nie degustuje. Miłość bywa gorąca jak kaloryfer, nieraz kusi jak Lucyfer i namawia do zbliżenia, pocałunków, zapomnienia, lecz ta miłość jest zakrucha, doprowadza więc do brzucha. Jedna miłość jest prawdziwa, która czysta i uczciwa, zbudowana w mocnej wierze, jej nie zniszczysz na papierze, która przetrwa długie lata, będzie trwać do końca świata. W ostrożańskiej mojej szkole zapoznałem pewną Jolę. Gdy siedziałem na ławeczce, przeglądałem książki w teczce. Z drugiej strony się przysiadła i chleb z masłem sobie jadła. Kątem oka patrzę na nią, biała jest jak biały anioł. Białe włosy, białe ręce i czerwone ma rumieńce. Lecz się z nią nie zapoznałem, bo się bardzo stresowałem. W gardle zaschło, piłem wodę, napisałem do niej odę. O witaj piękna ma nieznajoma, chciałbym cię tulić w swoich ramionach. Jaka ty piękna jesteś dziewczyno, gdybym miał lata, postawiłbym wino. Mieszkam ja na wsi i krowy doję, skradłaś dziewczyno ty serce moje.
Cudowne.
Dziękuję.
U, uciekamy, bo mi pan dziewczynę odbije. To musimy uciekać.
To pana dziewczyna?
Tak.
Cholera, ja te...
Dlatego mówię, że już, już widzę, że ma szklane oczy, że już prawie sprzedana.
Te? Te?
Jeszcze jeden wiersz, już bym do domu sam wracał.
Co da? Moje bydełko, co mleko daje, bardzo śmierdzące, gdy rano wstaje. Siadam przy krowie, za cycki łapie, krowa językiem po plecach mnie drapie. Krowa spokojna bądź do cholery, muszę nadoić mleka na sery. Cisnę za cycki, coś gęsto leci, pełno w kubełku gnoju i śmieci. Krowa się wije, zębami zgrzyta, najlepsze mleko to mlekowita. Ja tak widzę, że pan to na poezji się zna.
Ja? Nie, ja się znam na alkoholu.
Na alkoholu?
Znam się.
O wódce mogę powiedzieć. Jest taka woda,
Niech pan mówi o wódce, to jest poezja dla moich uszu.
jest taka woda, co w mordę pali. Nie walcz z tą wodą, bo cię powali. Pali od środka, w żołądek grzeje, choć wiatru nie ma, to tobą chwieje. A gdy zabawy nad ranem wracam, budzę się rano, mam po niej kaca.
Piękne. Piękne i prawdziwe. Byłbym brawo, ale ręce mam zajęte. Naprawdę jest pan niezwykłym e, poetą.
O, wszystkie wiersze to są takie o życiu, z przekazem. Gdy nadchodzą w polu żniwa, rolnikowi chce się piwa.
Słońce grzeje niesłychanie, rolnik mokre ma ubranie. To taka krótka fraszka jest.
No, bardzo krótka.
No.
Aż nie zdążyłem się wciągnąć.
Sąsiad z ojcem kupili wieprzka po połówce.
Tak?
Jest co wpieprzać. Tyle mięsa z tej połówki, że nie wejdzie do lodówki. Jest kiełbasy pełna micha, kiszka wyszła wyśmienita i salceson tak jak trzeba. Można jeść by go bez chleba. Lecz nasz Krzysiek szynkę woli, bo jeść kichę to pierdoli.
Pozdrawiam Siemiatycze, Białystok pozdrawiam.
Ja też pozdrawiam się, Matycie.
Pozdrawiamy miodusy pokrzywne.
Teraz udajemy się z Piotrem do sklepu z ziołami, żeby dowiedzieć się, po ile mają pół grama. Dzień dobry. My chcieliśmy zapytać yy, o najtańsze zioło.
Najtańsze pan mówi?
Tak.
Myślę, że to będzie coś za około dwa pięćdziesiąt i to będzie dosyć dużo za liść.
No, o, bardzo, ale ile za dwa pięćdziesiąt można kupić?
pięćdziesiąt gram na przykład.
pięćdziesiąt gram za dwa pięćdziesiąt? Bierzemy w ciemno.
Na pewno?
Tak.
Dobrze.
Proszę Państwa, kupujemy właśnie pięćdziesiąt gram za dwa pięćdziesiąt. To jest niezwykłe.
Liścia brzozy.
Aha. A.
Liścia brzozy.
No, słowo się rzekło. Muszę kupić. A jakie Pani ma najdroższe zioło?
Myślę, że szafran, bo pół grama to jest dwanaście złotych.
To poproszę pół grama za dwanaście złotych. Proszę Państwa, kupuję najtańsze zioło oraz najdroższe zioło. Więc proszę Państwa, jeżeli chcecie, żeby WuWunio przyjechał w wasze rejony, to jak kolega Rafał, tak? Dobrze pamiętam?
Rafał.
Kolega Rafał napisał do mnie na fanpage'u, żebym przyjechał na ziołowe spotkania w ziołowym zakątku. No to ja przyjechałem i się najebałem. Jestem pijany. E! Jeżeli chcecie, żebym przyjechał w wasze rejony się najebać, to wysyłajcie linki. Ja chętnie wszystko sprawdzam, nie? Człowiek nie jest taki, co by się nie napił, nie? To jest historyczne wydarzenie, ponieważ po raz pierwszy w swoim życiu spotykam swojego patrona. Ile, ile hajsu wpłacasz?
Dyszkę.
Proszę Państwa, to jest mój patron za dychę. Dziękuję Ci bardzo.
Pobudki chyba były dosyć proste, że zawsze od pierwszych odcinków się w chuj to podobało. I jak jeszcze zobaczyłem tą klątwę jeziora Tukum, to uznałem, że tam dycha nie jest jakiś okropnie duży pieniądz, a jeżeli wesprzeć i kolejny film taki powstanie, to, to jednak będę miał w tym jakiś rąbek, który... rąbek pomocy. Pianki.
Chodziliście pod ziemiami?
Nie.
Tu patrz, da się zabijać do.
Kolega tu zabierze.
Uuu.
Znaczy, może tędy nie, ale, ale musimy mieć winne, to wejdziemy, da się, da się chodzić schronami.
Nie, ale nie mamy ledań. To później, to później. Najpierw... Ale mnie obalił. Ah.
Szkoda, że się nie poznaliśmy, jak byłem trzeźwy, nie? <laughs> Tak jakieś trzy godziny temu. Ale napijesz ty ze mną browara.
Mnie tak...
Jest, no to kupię ci browara, no postawię ci.
Browara się napić? Co za problem?
Ty mi, ty mi postawiłeś dziesięć złotych, tylko ja jeszcze nie wypłaciłem, to ja, że tak powiem, o, odegram się tym samym.
Marcin, nie kręćcie mi się cały czas koło nogi, no.
A my kręcimy, a nie kręćcie się. No i co zakupiłaś w sklepiku?
O matko, kupiłam ćwikłę z chrzanem.
Mmm, super.
Kupiłam Green Power dla Piotrka.
Piotruś, proszę.
Dzięki.
Kupiłam y, pomidorowy sok pikantny.
Wow.
Soczek y, jagodowy. Sok z malin. Napój z czystka i napój odkwaszający.
Nie może się odbyć taka impreza bez waty cukrowej. Daj spróbować. A taką kulkę weź mi ulep. Jak gila z nosa, no. Ulep mi kulkę i mi daj. Bo ja nie jadłem z piętnastu lat, albo więcej.
No.
Smaczne.
Ja pierdolę. Sam cukier, sam cukier, nic więcej. Nic, nic więcej.
I jeszcze patyczek.
Rozmawiają dwie blondynki, jedna do drugiej mówi: słuchaj, hemoroidów dostałam. Na to druga: gdzie? W dupie. Jak ja coś dostanę, to też ci nie powiem.
No tak nie wyjdzie, no. Boisz się?
Ale po co będę sobie ręce brudzić tylko?
Jak się możesz? Koniem się rąk nie brudzi. Jak możesz sobie ubrudzić koniem ręce? Przecież koń jest czystszy kurwa niż piasek. Oj tam.
W tym odcinku Pal Hajs T V niestety to już wszystko. Za to w następnym zobaczycie.
Las. Tak, i teraz bierzesz? Start. Proszę Państwa, odliczanie, zobaczymy, ile ona jest w stanie kurwa ponieść torbę Janczara.
Na koniec odcinka jak zwykle krótkie info o naszym Patronite. Na dzień dzisiejszy mamy już tylu patronów, którzy wspierają nas miesięcznie taką oto kwotą. Wielkie dzięki i z tej okazji specjalnie dla Was postanowiłam się dziś rozdwoić. A nawet rozstroić. Wow, Marcin będzie zadowolony.
Niestety, w tym odcinku Pal Hajs T V to już wszystko. Żegnam się z Państwem ja, ponieważ Marcin niestety już zaniemógł i czeka na nas szczęśliwy na ławce. Ty, no co ona jej robi?
No lubią sadomaso, no.
Może one się biją?
Nie.
No one się biją!
No moim zdaniem się...
No zobacz, jak ona ją gryzie po głowie, one się biją! A my siedzimy i się śmiejemy i robimy zdjęcia.
No ja myślę, że...
<laughs> Zobacz, no.
<laughs>
No Piotr, no to nie jest normalne.
Nie wiem, no moim zdaniem ona to lubi.
Weź ją przegoń, no weź pod, podejdź ją tak nogą.
Nie.
Piotr, proszę.
A jak, upra jak uprawiają seks, to chciał...
Tak w oczy. Piotr, proszę cię, no.
Mówisz, że tak? Kaczko, nie bij jej. Uratowałem cię. Uratowałem, jeżeli to była walka, jeżeli to był seks, to im przerwałem.